Mówiliśmy o takim towarzyszeniu komuś albo też sobie, ale gdzie kluczem jest takie przyjęcie. Tu często się pojawia takie myślenie, że to jest psychologizowanie i że ja nie chcę przyjmować pewnych rzeczy w sobie, bo to na przykład jest niezgodne z moralnością chrześcijańską. Nie? I to by trzeba było tak zrozumieć, że przyjęcie to jest uznanie faktów, że dzisiaj w tym momencie tak jest i to nie jest zaafirmowanie, że ja chcę, żeby tak zawsze było.
Tak, ja to czasami tak mówię, że akceptacja to nie jest adoracja, nie? Że ja nie mówię, że to jest coś dobrego, że nie nadaję temu wartości, ale jakby przyjmuję fakt tego, że to jest.
No.
Że to po prostu zaprzeczania.
Rezygnuję z zaprzeczania tego, że nie chcę, żeby tak było, ale tak jest.
Mhm. Mhm.
Nie? I to jest takie, no i powiedzieć, nie, no naprawdę tak jest. To jest trochę o takim stanięciu w opuszczam gardę. My tą gardę trzymamy, bo się boimy, że jak ją opuścimy, to tak jakbyśmy byli niewierni Chrystusowi, bo się godzimy na to, nie?
Mm.
I chcemy powiedzieć, że to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby powiedzieć, w tym momencie tak jest, dać sobie jakieś takie zrozumienie, przyjmowanie siebie i to nas prowadzi ostatecznie do tego, że kiedy ja innych zaczynam bardziej przyjmować, siebie zaczynam bardziej przyjmować, to wtedy przyjmuję Chrystusa bardziej.